Witam pana, panie przewodniczący. Nazywam się ZbigniewStefanik i jestem niezależnym dziennikarzem, ale przedstawiam się tylko tak dla zasady, ponieważ pan dobrze wie, kim jestem. Swego czasu byliśmy przecież na ty. Współpracowałem z Solidarnością, ze Związkiem NSZZ Solidarność, z regionem śląsko-dąbrowskim od roku 2003. Wówczas to pan był przewodniczącym regionu śląsko-dąbrowskiego Solidarności, a więc wie pan dokładnie, kim jestem i przedstawiać się nie muszę. Natomiast jesteśmy w tym momencie na pan, ponieważ nasze drogi rozeszły się. Rozeszły się również dlatego, a może przede wszystkim dlatego, że pan oszukał, tak naprawdę oszukał tych wszystkich, którzy uwierzyli panu, uwierzyli w to, co pan im obiecał w roku 2010. Nasze drogi się rozeszły, kiedy to pan postanowił upolitycznić Związek Zawodowy Solidarność. A więc, panie przewodniczący Duda, przypomnę panu dla mnie istotną kwestię. Otóż od kiedy znaliśmy się, zawsze pan bardzo ostro krytykował upolitycznianie Związku Zawodowego Solidarność. O to pan oskarżał Mariana Krzaklewskiego, to pan oskarżał Janusza Śniadka i właściwie przez lata pana głównym przekazem było to, że Solidarność jako związek zawodowy powinien być związkiem zawodowym tylko tyle i aż tyle. I to pan zawsze mówił. Solidarność ma być związkiem zawodowym tylko tyle i aż tyle. Co do polityki, Solidarność powinna się do polityki po prostu nie wtrącać i do wszystkich partii politycznych trzymać równy dystans. I właśnie z takim przesłaniem pan szedł do wyborów w Komisji Krajowej Solidarności, kiedy to pan walczył o przewodnictwo Solidarności Krajowej z Januszem Śniadkiem. Otóż, no podobnie jak Krzaklewski, Śniadek upolitycznił związek, chociaż też obiecywał, że tego nie zrobi. Natomiast no, pan miał być taką nową nadzieją Solidarności na to, że ten związek będzie związkiem. Nie jakąś organizacją hybrydową, parapolityczną, tylko po prostu związkiem zawodowym, który będzie zajmował się pracownikami tylko tyle i aż tyle. No i 21 października 2010 roku, kiedy to pan wygrał wybory w krajówce Solidarności, to było takie poczucie, że w Solidarności zmieni się bardzo wiele po kryzysie, który był wywołany przecież w Solidarności przez rządy AWS-u, po tym jak Solidarność szukała swojej drogi, pan miał być tym nowym otwarciem. A co się okazało? Okazało się, że nikt tak naprawdę bardziej tego związku nie upolitycznił od pana. Pan obrał kierunek, całkowity kierunek, cała naprzód na PiS i tak już zostało.
Panie przewodniczący Duda, czy pan wie, jaki był trzeci z 21 postulatów strajkujących w sierpniu 80 roku? A więc trzeci postulat. Może pan tego nie wiedzieć, dlatego że pan przecież nie brał udziału w tych strajkach. Natomiast tym postulatem było zniesienie cenzury i wszelkich represji wobec mediów. Chodziło o to, ażeby powstały niezależne media, które miałyby dostęp do informacji publicznej i mogłyby ją swobodnie, w sposób nieskrępowany propagować. No i co się okazuje? Okazuje się, że 45 lat później Piotr Duda, przewodniczący Solidarności, organizuje obchody sierpnia 80. No i de facto odgradza się barierkami od uczestników tamtych wydarzeń i jeszcze dodatkowo zakazuje wejście na te obchody mediom, których nie lubi. I okazuje się, że na te obchody wchodzą tylko i wyłącznie media związane z PiS-em. A więc no to jest w totalnej kontrze, panie przewodniczący, w totalnej kontrze z postulatami sierpnia. W totalnej kontrze. Panie przewodniczący, pan twierdzi, że obecna Solidarność jest spadkobierczynią tamtej Solidarności, która właściwie powstała, tak? Powstała, przypomnę, no, formalnie kilka tygodni po tych protestach, no ponieważ przecież jednym z głównych postulatów strajkujących było to, żeby powstał niezależny i samorządny związek Solidarność, a więc o to walczył MKS, Międzyzakładowy Komitet Strajkowy. A więc pan twierdzi, że pan jest spadkobiercą, a obecny związek jest spadkobiercą tamtych czasów i tamtych wydarzeń. Otóż jest to kłamstwo i uzurpacja. Chciałem pana zapytać, panie przewodniczący, ja już tak mogę zadać to pana, panie Piotrze, czy panu nie jest wstyd? Znaczy, czy panu nie wstyd? Tak po prostu, czy panu nie wstyd? Bo fakty są takie, że przecież pan nawet nie brał udziału w tych strajkach. Owszem, pan był szeregowym członkiem tej pierwszej Solidarności, ale podkreślam, szeregowym członkiem. Przecież lata 80. pan spędził w wojsku, tak? Najpierw 6. Dywizja Powietrzno-Desantowa, potem służył pan w kontyngencie w międzynarodowym pod egidą ONZ w Syrii i tak naprawdę pan związał się z Solidarnością w latach 90. To właściwie jest druga połowa lat 90. Najpierw pan działał w AWS-ie jako skarbnik na Górnym Śląsku i pana działalność jako związkowiec, taka właśnie już pierwszoligowa, to jest koniec lat 90. XX wieku. A więc no, nie ma pan właściwie nic wspólnego z tamtymi czasami, z tamtymi protestami. A więc twierdzić, że pan jest jakimś spadkobiercą tamtych czasów, to jest kłamstwem, jest po prostu uzurpacją, jest aberracją.
Przypomnę, że pan stał się przewodniczącym Solidarności Śląsko-Dąbrowskiej dopiero w 2002 roku, a więc no właściwie 13 lat po upadku komunizmu w Polsce. A więc no z pewnością pan żadnym spadkobiercą tamtych czasów nie jest, tak? Nawet tam pan nawet nie brał udziału, chyba że jako szeregowy działacz, tak? Ale pan nie brał żadnego udziału w tamtych czasach. Natomiast faktem jest, że pan bierze udział w reinterpretacji i w pisaniu historii na nowo, ponieważ widzimy, że IPN przecież pisał historię na nowo w tej historii, która miała powstać i zastąpić prawdziwą historię, to nie Lech Wałęsa, Lech Kaczyński, tak, był liderem Solidarności. I no, tylko wspomnę o tej encyklopedii Solidarności, którą właśnie stworzył IPN, a więc takie dzieło, można powiedzieć, propagandowe, tak pisowskie, gdzie jest mnóstwo przekłamań. Jednym z nich właśnie jest to, że Lech Kaczyński był jednym z negocjatorów ze stroną rządową, a więc miał on negocjować w imieniu MKS-u ze stroną rządową, z Jagielskim między innymi, co jest kłamstwem, absolutnym kłamstwem, ponieważ Lech Kaczyński spędził około godzinę, tak, w Stoczni Gdańskiej i właściwie nie miał nic wspólnego z negocjacjami, których on w ogóle nie prowadził, nie brał w nich w ogóle udziału. Ale rozumiem, że chodzi o to, żeby wygumkować tych ludzi, których pan nie lubi, którzy są dla pana niewygodni i stworzyć taką historię, która będzie pasowała w pana i pana mocodawcom, pana sojusznikom. No być może za chwilę się okaże, że to nie Lech Wałęsa, ale właściwie Karol Nawrocki, tak, był pierwszym przewodniczącym Solidarności, chociaż nie było go na świecie w sierpniu 80 roku, ale za chwilę okaże się, że to właśnie Alfons Nawrocki obalił komunizm w Polsce. Nie zdziwiłbym się, ponieważ ta interpretacja historii właśnie trwa i pan w tym bierze udział. No i okazuje się, panie przewodniczący, że nie tylko pan uzurpuje sobie prawo do bycia spadkobiercą tamtych wydarzeń, ale jeszcze pan nie dopuszcza do uroczystości rzeczywistych uczestników tamtych wydarzeń, bo kiedy to pan i pana akolici obchodziliście 45. rocznicę sierpnia, to uczestnicy, ci prawdziwi uczestnicy tamtych czasów, tacy właśnie jak Bogdan Borysewicz, Henryka Krzywonos i inni, oni znajdowali się za tymi barierkami. Ich nie było w tej sali BHP. Natomiast tam byliście wy, tam był pan, Alfons Nawrocki i inni ludzie, którzy w większości w ogóle nie brali udziału w tamtych wydarzeniach, a ci, którzy tam byli, brali w nich udział, jeśli w ogóle brali, to gdzieś tam w stopniu minimalnym, tak? I raptem okazuje się, że walka z komuną w Polsce to jest Piotr Duda, to jest Karol Nawrocki, to jest Sławomir Cenckiewicz, a ludzie, którzy z komuną walczyli, tacy właśnie jak Lecha Wałęsa, Henryka Krzywonos, Jerzy Borowczak i inni, to oni są tak naprawdę pariasami Solidarności, ponieważ oni obchodzą obchody za barierkami, a pan obchodzi tą rocznicę w sali BHP, uzurpując sobie prawo do reprezentowania właściwie w związku i twierdząc, że pan jest spadkobiercą i pana związek tamtych czasów. Więc panie przewodniczący, no jest to hańba, jest to obrzydliwe i chciałem powiedzieć wprost, znaczy dzisiejsza tak zwana Solidarność nie ma w ogóle, ale to w ogóle nic wspólnego z tamtą Solidarnością. I tutaj miał absolutną rację Lech Wałęsa i szkoda, że go nie posłuchano wtedy, kiedy to Lech Wałęsa apelował, aby rozwiązano Solidarność w 90 roku i to był dobry pomysł, dlatego że uniknęlibyśmy takiej sytuacji, gdzie mamy jakiś tam związek zawodowy, który uzurpuje sobie prawo do twierdzenia, że jest spadkobiercą ruchu Solidarności lat 80., co jest totalną aberracją, tak? Przede wszystkim dzisiejszy związek zawodowy działa kompletnie w sprzeczności, tak, z tamtymi postulatami, no, ponieważ tamten ruch był ruchem, można powiedzieć, apolitycznym, to był ruch społeczny. I w tej pierwszej Solidarności, najpierw w MKS-ie, potem w Solidarności, mieścili się ludzie o różnych, przeróżnych poglądach. Tam przecież nawet byli ludzie, którzy byli kiedyś tam związani z PZPR-em i zmienili tak naprawdę zdanie i odeszli z PZPR-u. Tam byli ludzie od lewa do prawa, tam byli ludzie, którzy po prostu protestowali przeciwko PRL-owi i dyktaturze, tak? Przeciwko warunkom bytowym, jakie wtedy były, przeciwko władzy, cenzurze. Tym była ta pierwsza Solidarność, tak? Ludzie po prostu, którzy chcieli zmiany. I to nie miało nic wspólnego z polityką, jakby tam nie było, w sierpniu 80 roku nie było polityki, tylko była walka o Polskę, o więcej wolności, o lepszą Polskę, tak? Natomiast tamta Solidarność nie miała nic wspólnego z polityką, to był ruch społeczny. Jakąś aberracją jest twierdzenie, że tamta Solidarność to właściwie jest dzisiejsza Solidarność i że właściwie te dwie organizacje są tożsame. No, absolutnie nie. Znaczy, organizacja, której przewodniczącym był Lech Wałęsa, nie ma nic wspólnego z organizacją, której pan jest przewodniczącym. Pan jest przewodniczącym organizacji, która jest związkiem zawodowym, związkiem, który dba o swoje własne interesy. Jest pan przewodniczącym związku, który de facto blokuje w Polsce transformację energetyczną, bo taki jest interes pana członków i górników, których pan reprezentuje i ludzi, którzy na tym zarabiają. I dużo by mówić o tym, co dzieje się w Solidarności Piotra Dudy. Dużo złego się tam dzieje. Natomiast jakby ten związek zawodowy nie ma absolutnie nic wspólnego z tamtą Solidarnością. A więc to, co pan robi, to jest po prostu haniebne, panie Duda, i Chciałem zapytać tak po prostu, po starej znajomości, czy panu nie jest po prostu wstyd? Znaczy, czy panu nie jest wstyd za to, że pan wspierał w wyborach prezydenckich Alfonsa, chuligana, złodzieja, oszusta, bo taki był pana interes? Czy panu nie jest wstyd, że pan legitymizuje 8 lat złodziejskich rządów PiSu? Czy panu nie jest wstyd, że pan z Solidarności zrobił przybudówkę PiSu? Czy panu nie jest wstyd, że pan udziela w sali w BHP i możliwości robienia tam imprez ONR-owi, czyli skrajnej prawicy, a odmawia pan możliwości użytkowania tej sali na przykład Szymonowi Hołowni, jego ugrupowaniu politycznemu? Czy panu nie jest wstyd, że pan chce wygumkować Lecha Wałęsy z historii? Czy panu nie jest wstyd za to, że właściwie pisze pan historię na nowo, historię, w której nawet pan nie brał udziału, tak? Nie brał pan w ogóle udziału w tamtej historii, a dzisiaj pan chce zrobić się bohatera. I pana akolici, w większości ludzie, którzy nie brali udziału w tamtych wydarzeniach, raptem mówią o sobie, że to oni byli tymi działaczami, to oni byli tymi ludźmi, którzy walczyli z komuną, co jest aberracją, tak? To jest kłamstwo, to jest ewidentne kłamstwo. A więc to jest skandal i ja osobiście uważam, że powinny być podjęte działania, tak, na szczeblu państwowym, mające na celu odebrania państwu prawa do wykorzystywania logo Solidarności. Dlatego, że wasz związek zawodowy, można go oceniać różnie, oceniam go bardzo źle, ale to już nie ma to tutaj nic do rzeczy. Natomiast ten związek zawodowy nie ma nic wspólnego z tamtą Solidarnością i tamta Solidarność, jej symbole, jej sztandar, jej znaczki jest własnością wszystkich Polaków, tak? To jest częścią naszego dziedzictwa kulturowego, naszego dziedzictwa historycznego, częścią naszej pamięci, naszej tożsamości wręcz narodowej, ale to nie ma nic wspólnego ze związkiem zawodowym, którego pan jest przewodniczącym, a niestety Związek Zawodowy Solidarność, ten dzisiejszy, uzurpuje sobie prawo do tego, ażeby twierdzić, że to właśnie jest spadkobierca tamtej Solidarności i to jest kłamstwo, tak? To jest kłamstwo, to jest hańba. Czy to jest hańba, że jakaś grupa ludzi, która uzurpuje sobie prawo do prezentowania tamtego ruchu, zamyka się w Stoczni Gdańskiej, gdzieś tam w sali BHP się zamyka, odgradza się barierkami, tam sobie robi swoje uroczystości i właściwie obraża ludzi, którzy faktycznie odpowiadają za to, że doszło do powstania Solidarności, tak? Bo gdzie by pan był, jakby nie było Lecha Wałęsy, nie byłoby pana, tak? I faktem jest, że pan z pewnością nie jest uczestnikiem tamtych wydarzeń, ale jest pan ich beneficjentem, bo to, co zrobili tamci ludzie, to, że ci ludzie podjęli strajk, że sprzeciwili się władzy ludowej, to doprowadziło do wolnej Polski. I pan w tym nie brał absolutnie żadnego udziału, żadnego.
Pan właściwie tylko czerpał owoce z tamtych wydarzeń, a więc pan jest beneficjentem tamtych czasów. No jest to hańba, panie Duda, no jest to hańba, że pan uzurpuje sobie prawo do tego, żeby twierdzić, że pan jest raptem jakimś spadkobiercą czegoś, tak, kogoś. No nie, nie. Pan jest beneficjentem i uzurpatorem, znaczy kompletnym uzurpatorem, tak samo jak uzurpatorami są ludzie, którzy panu towarzyszą. A więc oczywiście prowadźcie sobie działalność związkową jak chcecie, natomiast no, faktem jest, że prowadzicie działalność polityczną. Jeśli pana związek zawodowy szkaluje w polityków partii, której pan zdaje się nie lubi, czyli Koalicji Obywatelskiej, jeśli pan otwarcie popiera w wyborach prezydenckich jednego kandydata, tak, w tych wyborach, no to pan zajmuje się polityką. A więc gdzie jest ta pana obietnica sprzed 15 lat o odpolitycznieniu Związku Zawodowego Solidarność? Tak, no gdzie jest ta obietnica? Jakoś niewiele z niej pozostało. Rozumiem, że pan ma ambicje polityczne, natomiast jeśli pan ma ambicje polityczne, niech pan zajmuje się polityką. Ale związek zawodowy to jest działalność społeczna, nie polityczna. Tym bardziej, że pan bierze udział w budowaniu Polski faszystowskiej, w Polski, w której nie ma miejsca dla historii prawdziwej, tylko jest miejsce dla historii utworzonej, tak, stworzonej na nowo, napisanej na nowo. Alfons Nawrocki jako prezes IPN-u to robił, przed nim robił to Jarosław Szarek. Na polecenie Kaczyńskiego pisano historię na nowo i właściwie to Lech Kaczyński miał być bohaterem tej historii, a nie Lech Wałęsa. To też robił Wojciech Roszkowski i inni, tak? I pan w tym bierze udział, pan to wszystko legitymizuje, jak również pana związek zawodowy stał się takim zbrojnym ramieniem, taką bojówką, można powiedzieć, PiSu, a więc jak PiS robi protesty, to przywozicie swoich ludzi, swoich aktywistów po to, żeby robić po prostu bałagan na ulicach i wspierać działalność pisowską, tak? To jest przykre, panie Duda. I to wszystko pan za to odpowiada, tak? Pan, który obiecywał odpolitycznienie związku, jest pan tym, który ten związek najbardziej upolitycznił. A więc chcę powiedzieć wprost, panie Duda, panie przewodniczący tak zwanej Solidarności, Solidarność ta prawdziwa to nie pan, tak? Solidarność ta prawdziwa to nie pana związek zawodowy, który nawet z działalnością związkową i społeczną ma bardzo mało wspólnego. To jest właściwie dzisiaj grupa interesów, która interesu i interesów, właściwie jedno i drugie, która reprezentuje swoje, to jest taka grupa, która jest grupą swojaków dla swojaków, tak? Grupa, która właściwie wspiera PiS i PiS się tej grupie odwdzięcza, jak również odwdzięczało się tej grupie w kompanie węglowe, spółki Skarbu Państwa i tak dalej, i tak dalej. Wszędzie swoi, rączka rączkę myje. Tak działa związek zawodowy, który pan reprezentuje, ale ten związek nie ma nic wspólnego z Solidarnością, która powstała w wyniku strajków sierpniowych.
Takie są fakty. A więc no, trochę przyzwoitości, panie Duda. Pan nie ma prawa robić siebie bohatera w wydarzeniach, w których pan nie brał udziału, tak? Pan nie ma prawa być spadkobiercą czegoś, z czym nie ma pan nic wspólnego. Pan nie ma nic wspólnego z sierpniem 80 roku, pan nie ma nic wspólnego z walką z komuną, tak? Pan przyszedł owszem do działalności związkowej, zgadzam się, ale długo po, tak? Jakby pan zaczął działać w związku zawodowym w latach 90. 90. W latach 80. pan zajmował się czymś innym, pan był w wojsku, był pan w Polsce, za granicą, ale pan nie miał nic wspólnego z walką z komuną. Panie Duda, no trochę przyzwoitości, trochę uczciwości, tak? I dzisiaj pan chce nam wmówić, że to pan jest jakimś symbolem, tak, Solidarności, że związek, który pan prezentuje, jest Solidarnością. Nie, to jest związek zawodowy. A więc ja uważam i mam nadzieję, że to się spotka z jakimś poparciem społecznym, że my, Polacy, beneficjenci, tak samo jak pan, bo pan jest beneficjentem, a nie aktorem, beneficjenci sierpnia 80 roku, powinniśmy się domagać tego, ażeby po prostu Solidarność jako związek zmieniła nazwę i zmieniła logo. Bo tamte symbole są własnością narodu, tak? Polskiego państwa, to jest nasza historia, nasza pamięć, nasza tożsamość narodowa, nasze dziedzictwo kulturowe, nasze dziedzictwo historyczne, ale sztandar Solidarności nie może być własnością Związku Zawodowego Piotra Dudy, tak? I jeśli pan byłby przyzwoity, to pan by poparł ten postulat, bo niech sobie pan działa w związku zawodowym, to jest pana sprawa. Czy pana związek zawodowy działa zgodnie z prawem, no tutaj bym się kłócił, ale to jest inny temat. Natomiast czym innym jest działalność związkowa dzisiaj, a czym innym jest historia, tak? I ta działalność znaczyła co innego 45 lat temu, a co innego znaczy teraz. I chciałem panu przypomnieć o czymś, w czym braliśmy udział i pan, i ja, czyli w organizacji 25-lecia Solidarności. Wówczas, chociaż Polska już była podzielona, to jednak udało się sprawić, że większość ludzi świętowało razem, tak? I był Lech Wałęsa i Aleksander Kwaśniewski. Ludzie, którzy byli po tamtej stronie w 80 roku, jednak brali udział, tak? W świętowaniu tamtych uroczystości, dlatego że zdawali sobie sprawę z tego, jak wiele Solidarność dla Polski zrobiła, tak? Dzisiaj Polska pretenduje do członkostwa w grupie G20. Kto by o tym powiedział w 80 roku? Gdzie była Polska w 80 roku XX wieku, a gdzie jest dzisiaj, tak? I to wszystko jest zasługą ludzi, którzy walczyli o tą Polskę, walczyli z komuną, ryzykując swoje zdrowie, życie, wszystko ryzykując. I dzisiaj tych ludzi pan odgradza od sali BHP barierkami i każe im pan obchodzić rocznicę tamtych wydarzeń za barierkami, podczas gdy pan i grupa uzurpatorów obchodzicie tamte rocznicę tamtych wydarzeń w sali BHP.
Nie mając de facto nic wspólnego z tamtymi wydarzeniami. To jest obrzydliwe, panie Duda. To jest niegodne. To tak się nie godzi. I pan, który definiował się kiedyś jako osoba wierząca, powinien zdawać sobie sprawę z tego, jak źle pan czyni, tak? Jak źle pan czyni, jak pan szkodzi Solidarności. Ja przez lata nosiłem znaczek Solidarności, ponieważ to słowo dla mnie wiele znaczyło. Solidarność, czyli współpraca, pomoc innym ludziom, walka o to, co polskie, o Polskę. Ten znaczek dla mnie był bardzo ważny. Znaczek, czapka, te wszystkie symbole, które były dostępne, ale dzisiaj odłożyłem te znaczki, te czapki, odłożyłem to wszystko na półkę, dlatego że dzisiaj niestety, ale w obecnym kontekście te czapki, te znaczki, te symbole, one nie są symbolem tamtych czasów, one nie są symbolem Solidarności przez duże S, tylko one są symbolem Związku Zawodowego Piotra Dudy, który uzurpuje sobie prawo do bycia spadkobiercą czegoś, w czym ani Piotr Duda, ani jego akolici udziału nie brali. I to jest nie do przyjęcia, a więc mam nadzieję, że ktoś się w jakikolwiek sposób przejmie tym nagraniem i że sprawimy, że Solidarność, ta przez duże S, jej dorobek, jej symbole, jej sztandar, ta historia będzie własnością wszystkich Polaków, bez względu na ich poglądy polityczne, na ich antypatie, sympatie polityczne, ponieważ tamta Solidarność, sierpień, 21 postulatów, walka z komuną, to jest nasze dziedzictwo narodowe, to jest nasze dziedzictwo kulturowe i to nie może być własnością jakiejś grupy interesu, która nazywa siebie związkiem, a de facto jest przybudówką partii politycznej i jeszcze mówi o sobie jako spadkobierca, jedyny prawowity spadkobierca walki z komuną. Tak być nie może. Kończąc, chcę powiedzieć raz jeszcze i mam nadzieję, że ktoś się przyłączy do tego mojego ostatniego zdania w tym nagraniu. Panie Piotrze Duda, Solidarność przez duże S, Solidarność ta prawdziwa, to nie pan.